Do wykonania doświadczenia chemicznego potrzebować będziemy jod krystaliczny, zlewkę, trójnóg z siatką, palnik gazowy, kolbę kulistą wypełnioną wodą. Do zlewki wprowadzamy kilka kryształków jodu. Następnie ogrzewamy go w zlewce w płomieniu palnika gazowego. Całe doświadczenie wykonujemy pod dygestorium. Jak widzimy, zlewka się ogrzewa, zaparowała nam, ale zaraz zaobserwujemy bardzo ciekawe zjawisko, jakim jest sublimacja jodu. Jod przechodzi z postaci ciała stałego od razu w postać gazu. Omija ciecz. Na ściance kolby kulistej pojawiać się będą kryształki jodu. Jest to zjawisko resublimacji jodu, czyli przejścia z postaci gazu w postać ciała stałego.